Cześć, dzień dobry. Tak chciałem Wam powiedzieć, bo, bo generalnie rzecz biorąc e, dostałem parę informacji odnośnie tego, co się dzieje i tego, co się będzie działo. To, co zrobił Trybun, czyli to, co tam napisał Trybun na, mm, na swoim blogu, że tam dostał informację, że zostały przekazane dokumenty z projektem nowej ustawy e, o broni amunicji, tudzież nowelizacji ustawy o broni amunicji. To jest coś, co jest prawdą. Faktycznie poszły projekty do, do K P R M z wnioskiem o włączenie do prac na miejscu, czyli wchodzimy w taki formalny proces, w którym nowelizacja ustawy, którą żeśmy oczekiwali, wchodzi już na, do prac rządowych. Na szczęście nie jest prowadzona projektem grupy posłów, tylko normalnym procesem legislacyjnym. Ale jak wiecie, proces legislacyjny teraz w Polsce jest taki, że może być bardzo szybki, bardzo, e, można powiedzieć, szkicowy. Tak? Czyli tak jak są teraz głosowania, one są robione przez posłów reprezentantów. Nie jest tak, że mamy długą debatę. No i o. I teraz słuchajcie, z takich przesłuchów, które ja dostałem i które są, jest tak, że to, co poszło do T V P, czyli to, co się tam pojawiło i ta, ta cała panika, która poszła, która jest puszowana na forach przez kogoś tam, nie? Są puszczane plotki. To, co się pojawiło w T V P, to jest fake. To znaczy czarnoprochowcy nie dostaną po głowie. Czyli najpierw idzie taki, wiesz, materiał, wiecie, taki materiał w, w T V P, że, że się dzieje, że już, że czarny proch i wszyscy nagle wpadają w panikę. Ktoś rzuca na forach y, dosyć mocne teksty o tym, że teraz to już uwalą cały czarny proch, kolekcjonerom zabiorą te całe te ich tam pukawki i że będzie przerypane, nie? Także to jest... E, także ktoś to puścił i zrobiła się taka duża, duża panika, zwłaszcza wśród tych, którzy to niekoniecznie mają pozwolenia na broń, ale są bardzo prowolnościowi i chcą mieć czarne prochowce i je nosić tam na, przy sobie i tak dalej. Natomiast yy, i ci ludzie są też dosyć głośni, nie? I teraz, gdy wyjdzie nowa propozycja tej ustawy, gdy ona zostanie opublikowana, gdy ją wszyscy już zobaczymy, to nagle się okaże, że tam nie ma nic o złego czarnym prochu i w zasadzie to jest prezent. Poseł Czartoryski napisał u siebie na komentarzu, że tak naprawdę nie ma nic złego, jeżeli chodzi o czarnoprochowców. Jest nawet podniesienie okresu tego obowiązywania, czyli do, z roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego do roku tysiąc dziewięćsetnego, co tak naprawdę nic nie daje. Czyli nie, nie mamy specyficznie tam konstrukcji kolejnych, nie wiem, Colt Single Action może, które by można było posiadać bez pozwolenia. Jeżeli oczywiście to będzie bezpozwoleniowe. Teraz problemem jest co innego.
Problemem jest to, że wszyscy, ale to wszyscy będziecie się cieszyć z tego, jak ta ustawa wygląda na koniec, że jest tak, jak było. To jest największym problemem. Znaczy, tam w tej ustawie podobno będzie masa kontrowersji, czyli będzie straszny dym o to i zobaczycie, co się stanie. Okay? Czyli zobaczycie, że będą straszne przepisy, które utrzymują stan faktyczny, a nawet go pogarszają. No bo musi być gorzej troszeczkę, prawda? No bo przecież jest Unia, znaczy bo jest przecież dyrektywa, tak? Dyrektywa nakazuje nam ograniczyć posiadanie tam poszczególnych rodzajów broni, badać nas co pięć lat, to jest takie jakby niezmienne, prawda? Że będą teraz badania co pięć lat, prawda? Będą weryfikowane pozwolenia. Eee, ale są jeszcze gorsze tam podobno straszniejsze rzeczy, o których wiem tylko z plotek, eee, ale najgorsze jest to, słuchajcie, że po tym jak się już okaże, że już przewali się to wszystko, tak? Czyli przewalą się konsultacje, będą awantury, będziemy wzywać do wysyłania do posłów tych wszystkich tam maili i tak dalej. Okaże się, że te parę takich najgorszych rzeczy zostanie odpuszczonych. Najpewniej nie zrobią nam konfiskaty broni, nie zabiorą nam pozwoleń, nie zmuszą nas do oddawania obecnych konstrukcji strzeleckich, ale będzie takie, można powiedzieć, niedopowiedzenie. Czyli to, co ja słyszałem, jest to, że będzie niedopowiedzenie w tej ustawie, takie, że będzie tak na miękko. Na miękko oznacza to, że zawsze będzie można zmienić jednym rozporządzeniem albo jednym tylko doprecyzowaniem, tak żeby było gorzej. Teraz co nam grozi? Grozi nam to przede wszystkim, że wszyscy będziecie się cieszyć z tego, jak jest. To znaczy wejdzie nowa ustawa, będzie na początku strasznie, potem wam odpuszczą, ok? Ale wy się będziecie cieszyć, no dobra, to już jest jak było, no było gorzej, teraz jest lepiej. I wiecie, co stracimy? Stracimy możliwość tak naprawdę naprawienia tej ustawy takiej, jak ona jest teraz, czyli stracicie możliwość zrobienia czegokolwiek, bo będziecie tylko adresować to, co jest, że, że było gorzej, a teraz jest, no w sumie tak, jak było ok i w sumie jest ok. To jest najgorsze. Znaczy najlepsze jest to, że moglibyśmy w tej ustawie zgodnie z dyrektywą uwalić monopol P Z S S. Ok? To znaczy y, możemy zrobić tak, że zgodnie z dyrektywą y, nie przynależność do jednego państwowego związku strzelectwa tam w kraju y, pozwala na posiadanie broni na przykład kategorii A, tylko przynależność do każdej uznanego związku strzeleckiego y, państwa członkowskiego, czyli to może być każdy związek, nie wiem, biatlonu, strzelectwa sportowego, jakiegokolwiek innego. Możemy sobie potworzyć te stowarzyszenia i te związki, przecież każdy może to stworzyć, nie? Wystarczy, żeby było uznane. A co to jest uznany? Uznany to jest taki, że no sąd je zarejestruje, nie? Ten związek strzelecki. Tak? Działalność sportową można uprawiać na szczeblu klubu sportowego. Tak mówi ustawa o sporcie. W związku z czym tak naprawdę moglibyśmy wprowadzić to, co jest w dyrektywie, że przynależność do każdego uznanego w kraju związku strzelectwa sportowego jest powodem do posiadania broni sportowej. Drugim e, Drugą kwestią jest to, że e, można też należeć do Międzynarodowej Federacji, ustanowionej na szczeblu międzynarodowym Federacji Strzelectwa Sportowego. No ale jeżeli zostanie utrzymany monopol, czyli że nadal trzeba będzie mieć patent i licencję P Z S S, no to jesteście w dupie. To znaczy to wszystko, co mają, do czego mają prawo wszyscy Europejczycy, cała Unia, u was, u nas w Polsce tego nie będzie. Tak? Bo ktoś przemyci monopol P Z S S i jeszcze najgorsze, będziecie się z tego cieszyć. Będziecie się oblizywać i cieszyć się i klaskać, że o super, dobra, jest jak było, jest okej. Okej? To jest największe zagrożenie. I to jest jedna rzecz. Druga rzecz. Yy, zobaczcie, jak jest robiony ten cały scenariusz. Znaczy, nagle wpada informacja, Trybun ogłasza informację i poseł Czartoryski pisze o tym, że wchodzi nowela ustawy i że ona, dostajemy pisma, że ona trafia do K P R M u. I kiedy to trafia? Trafia to piętnastego maja? Czy tam dwudziestego maja? Teraz od razu? Wiecie, kiedy trafia? Po wyborach. Od razu, kiedy już zostało wybrane, zaorane, ludzie są w takim powyborczym, takim, wiecie, zajechaniu i ktoś zaplanował specjalnie jeszcze w kwietniu, że puści to dopiero, żeby, żeby było po wyborach. No, okazało się, że wybory się przesunęły, tego nikt nie mógł przewidzieć. Okej? Ale było po to, żebyście po wyborach, kiedy już nie możecie nic powiedzieć, nie możecie nic nawet pierdnąć, to dopiero teraz się pojawia ustawa o broni. Czyli ktoś myśli, rozumiecie? Ktoś to bardzo dokładnie zaplanował. A kto to zaplanował? No skurwysyny, które chcą się po prostu uwłaszczyć na strzelectwie w Polsce. Czyli ci ludzie, którzy od roku dwa tysiące dziesiątego czy też dwa tysiące jedenastego mają monopol na pewną część strzelectwa, czyli, część, czyli dokładnie strzelectwo sportowe. A jak wiecie, dyrektywa będzie wymagała, żeby jeżeli chcesz mieć broń kategorii A, czyli takiej, która ma podłączony mechanizm ładujący o wielkości większej tam niż dziesięć lub dwadzieścia nabojów, to ci ludzie muszą należeć do tej organizacji sportowej, strzelectwa sportowego państwa członkowskiego albo do federacji. Ok? Czyli teraz wszyscy, którzy są kolekcjonerami, potencjalnie, może będą musieli być już sportowcami, może będą się musieli zapisać do, do P Z S S-u. Nie? I to jest największy problem. To jest największy problem, że, że akceptujemy to, co jest, że sześćdziesiąt tysięcy ludzi będzie musiało się zapisać do P Z S S-u. I, bo nie będą mogli gdzie indziej zgodnie z dyrektywą, nie będą mogli pójść do jakiejkolwiek innej federacji strzelectwa sportowego albo innej uznanej organizacji strzelectwa sportowego w tym kraju, bo będzie jedna. Przewidziany Polski Związek Sportowy. Bo nadal komuszy, taki wiecie, monopol pomiędzy Komendą Główną Policji, specjalistami z M S W I A, z, policja, z policjantami, a P Z S S-em, czy organizacją, która kontroluje nas, nie, od strony strzelectwa sportowego, ten, taka unia personalna nadal działa. I ci ludzie myślą i kombinują i wrzucają projekt ustawy na bęben, który jest znany od prawie roku, wrzucają go dopiero teraz po wyborach. Ktoś o tym pomyślał. Okay? I problemem jest to, że są, będą tam dramatyczne jakieś zapisy, będziemy to robić dużo hałasu, potem nam je odpuszczą i będziecie się cieszyć obli- i oblizywać, że jest jak jest.
Jeżeli wam się wydaje, że jest jakaś organizacja, jakiś, yy, yy, nie wiem, nasz związek, jakiś, nasza organizacja, która nas tam reprezentuje, walczy o nasze prawa i ona w ogóle będzie walczyła, to się mylicie, jesteście w dupie. Nie ma nikogo oprócz was. Nikt, nikt, wam, nikt was nie będzie bronił, nikt was za wami się nie będzie wstawiał. Nie ma nikogo w administracji rządowej, ani nikogo w środowisku strzeleckim, kto by was reprezentował, kto by aktywnie działał, kto by współpracował. I nie mówię tu po to, żeby jechać po kimkolwiek, po Rąbie, po Faransu, ja i te trzy, jakimkolwiek tam działaczach. Chodzi o to, żebyście sobie to uświadomili. Te organizacje nadal to są organizacje jednego, dwóch ludzi, którzy współpracują ze sobą bardzo luźno i nie są w stanie, nie mają żadnego realnego wpływu na to, żeby cokolwiek zmienić. Okay? Nie uratuje was Jacek za darmy. Jesteście... W... No, powinien powiedzieć jak Stonoga teraz, nie? Będziecie się cieszyć po prostu z tego, jak jest. I to jest najgorsze, nie, nie macie nikogo, kto by was obronił, jesteście niezorganizowani, nie ma nikogo, kto by w tej konkretnej sytuacji, w której może przejść głosowanie bardzo szybko, w ciągu... Bardzo szybki proces legislacyjny może być, rozciągnięty na maksimum dwa tygodnie i będzie po sprawie. I na dekadę kolejną, bo jest dekada, pamiętajcie, że ostatnia ustawa była, była wdrażana w roku dwa tysiące jedenastym, w marcu dyskusje zaczęły się pod koniec roku dwa tysiące dziesiątego. No i teraz mamy prawie, prawie dziesięć lat potem, ok? I po tej dekadzie ustawimy się na kolejną dekadę. I wiecie, czego nie ma na przykład w tej ustawie na pewno, albo nie będzie? Nie będzie, nie wiem, takich rzeczy, żeby było pozwolenie na przykład na, po prostu na kategorię, a nie na ilość broni. No bo jakie to ma znaczenie, czy ktoś ma pięć sztuk broni, czy dziesięć sztuk broni? Po co się mamy pucować i się prosić i utrzymywać korupcjogenny mechanizm, w którym wy się prosicie i dogadujecie, może, nie wiem, dajecie łapówki, żeby ktoś wam dał sześć sztuk broni, a nie trzy sztuki broni. Okay? Po co to jest? Po co musicie mieć adwokatów, którzy w waszym imieniu biorą i składają wam pozwolenia, bo są dogadani z panem lokalnym komendantem, jak pójdzie przez tego adwokata, dostaniecie pozwolenie na broń. Po co takie mechanizmy korupcjogenne? Okay? To zostanie. Dobra? Co jeszcze zostanie? Na przykład zostanie to, że będą pieprzone książeczki. Te takie książeczki, które każdy już nosi, takie grono tych książeczek na przykład, bo jak tylko ma dziesięć sztuk broni, to się już więcej nie mieści. Nie będzie kart plastikowych na przykład, bo po co książeczki na przykład, skoro mogą być legitymacje plastikowe, bo przecież wszystko jest i tak w Krajowym Systemie Informacji Policyjnej, nie? Czego nie będzie na przykład? Nie będzie naprawionych takich sytuacji jak użyczanie broni. Czyli nadal będzie ten, czyli nadal będzie możliwość użyczania broni tylko pomiędzy tam sportowcami albo tam łowcami. Nic się nie ruszy w tej ustawie, co, co nam przeszkadza na przykład. Nie będzie możliwości sprzedawania amunicji.
Czyli nadal będziecie musieli wziąć tą samą amunicję, mieć, jak sprzedacie amunicję na przykład, nie? Znaczy inaczej, sprzedacie pistolet w kalibrze czterdzieści pięć, zostało wam dwie paczki amunicji czterdzieści pięć, jesteście bandytami, zgodnie z przepisami posiadacie amunicję bez pozwolenia. No bo nie ma, możecie posiadać tylko amunicję do broni, którą posiadacie i nie możecie jej potem zbyć. No jak, nie, możecie sprzedać tylko broń z amunicją. Także zbywając komuś popełniacie już przestępstwa, tak nie wolno, nie? Tak naprawdę nie macie żadnej możliwości sprzedawania samej amunicji, bo przepis mówi tylko, że można zbyć broń i amunicję. Łącznie, razem. Czego tam jeszcze nie będzie? Na pewno? Na pewno nie będzie naprawionych takich rzeczy właśnie jak monopol P Z S S, on będzie przemycony. Wiem, że ma być przemycany, czyli ma być niezgodnie z dyrektywą, ma być zachowany po prostu ten komuszy układ po prostu, w którym musicie się meldować do jednego P Z S S-u. Eee, co jeszcze nie będzie naprawione? No nie będzie naprawione dużo rzeczy, no. Będzie burdel z tymi promesami, będzie nadal meldowanie się. W systemie mamy teraz mieć system S R B, prawda, w którym w chwili obecnej mamy system bardzo poprawny i bardzo skuteczny, czyli je, policja otrzymuje informacje o każdym transferze broni ze strony dwóch stron. Błyskawicznie od strony dealera, prawda, czy inaczej, od strony dealera dostaje w momencie, kiedy go sprzedaje i od strony kupującego, kiedy go nabywa, no bo on go rejestruje, prawda? Tak samo, kiedy my kupujemy od jakiejś innej osoby, wtedy mamy informację, ja zamierzam nabyć broń, więc w związku z czym proszę o promesę. I następnie się spotykam z kimś innym i ten drugi też bierze, mówi w ciągu pięciu dni, nie, nie dłużej, że no tak, właśnie zbyłem broń, w związku z czym informuję, że zbyłem broń. Więc yy, i ta informacja trafia tak naprawdę, jeżeli jest, są, są dwie strony, zawsze od dwóch stron. Jak będzie S R B, ta informacja będzie błyskawiczna, no bo mamy S R B terminal w ciągu minut tak naprawdę w trakcie sprzedaży yy, policja będzie dostawała, dostawała broń. To po cholerę te promesy. Nie? Po co mamy mieć yy, ilość na, na pozwoleniu? Mamy, mamy taką informację, o którą się kłóciliśmy wcześniej wielokrotnie w sądach, że, że jest przepis, że policja w decyzji administracyjnej określa tam rodzaj broni oraz ilość sztuk broni, tam ilość broni w pozwoleniu. Taka, no taki zapis, który mówi o tym tak bardziej informacyjny, nie? Czyli, że no, policja musi określić pozwolenie po prostu, ile jest broni, ile jest tam sztuk. I ten zapis został przewalczony w, przed sądami, które się bały, żeby były takie, wiecie, żeby nie było nieograniczonej ilości broni w pozwoleniu, że to jest uprawnienie dyskrecjonalne policji, czyli że policja może określić, tylko, że to nie jest informacyjne, tylko że policja mówi, że, że, że po prostu no, masz tyle broni, nie wiem, dziesięć albo dwadzieścia sztuk, tylko jest to uprawnienie policji, że policja ma prawo określić, że nie, nie dam ci dziesięciu, dam ci na przykład pięć. Jest to niezgodne z kodeksem postępowania administracyjnego, bo przecież w kodeksie postępowania administracyjnego wasze decyzje czy wasze wnioski są niezmienne, znaczy organ administracji nie może zmienić treści waszego wniosku. Wy bierzecie, mówicie, że chcecie mieć na przykład, yy, że chcecie mieć na przykład yy, pięć sztuk broni i organ nie może na to wpłynąć. Po to was zapraszają potem, jak prosicie o pozwolenie na broń, po to was zapraszają na zeznania, na składanie zeznań do wniosków i wtedy pani mówi, wie pan co, nie, no niech pan, niech pan weźmie i tam napisze cztery, dobra, niech pan przepisze to podanie, jeszcze raz napisze, że cztery. Czyli pozaprawnie was zmuszają, bo pan komendant ma swoje widzimisię w zależności od tego, czy jesteście w Katowicach, czy jesteście w Białymstoku.
I co? I to oznacza także, że to też się nie zmieni. To uprawnienie policji w określaniu ilości sztuk broni także dalej pozostanie. No bo przecież to niesamowicie zmienia, czy pan Andrzej ma na przykład, nie wiem, czy pan Maciek ma na przykład pięć sztuk broni, czy mam pięćdziesiąt sztuk broni. No jakie to ma znaczenie? Moglibyśmy z tego zrezygnować, z tego systemu Promes, który jest z lat sześćdziesiątych. Zwłaszcza, że właśnie wdrażamy system rejestracji broni, który będzie umożliwiał trakowanie teraz każdej sztuki broni, każdej części broni i to w czasie rzeczywistym. Także z tych wszystkich nie ten, z tych wszystkich, no zresztą tu piszę, że do pięćdziesięciu sztuk i tyle, a później magazyn. No i no tak, tak mogłoby być. Ale wiecie co? Będziecie się cieszyć z tego, że jak jest. Cieszyć się, dobra, dobra, to spoko, że to nie jest, że te magazynki będą takie nie, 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 niedoprecyzowane i że, że w zasadzie za rok ktoś może wziąć i spowodować, że będą już, że będziecie musieli się meldować wszyscy do P Z S S u. Będziecie się cieszyć z tego, jak jest. Także to jest największy problem, chłopaki. I yy, dziewczyny, bo Paulina widzę, że jest. Pozdrawiam. To jest problem, słuchajcie. I to wyjdzie w ciągu dwóch tygodni, za chwilkę się o tym dowiecie, że, to, że, ten, że ta ustawa jest, będziecie dyskutować, krzyczeć i tak dalej i sobie będziecie mogli pomarudzić, bo nikt was nie obroni, nikt za wami się nie wstawi, nie ma żadnej organizacji, nie ma żadnego marketingu, zaraz pojawią się newsy prasowe, zaraz gazety będą mówiły o, o tym, że chcą ułatwić pozwolenie na broń albo coś tam zrobić z tą bronią. T V N będzie o tym pisał, T V P Info będzie o tym pisało, po jednej, po drugiej stronie. Komuchy trafiają w, i, i w jedną, i w drugą, i na, do jednej strony mediów, i do tych tam prorządowych, i tych pozarządowych, czy jakie tam są teraz, nie? No, także ten, przygotujcie się, słuchajcie, nie musicie zakopywać jeszcze swojej broni, ale przygotujcie się do tego, żeby być wydymanym przez ludzi, wąsatych misiów w wieku lat sześćdziesiąt plus, siedzących w zarządzie dużego związku strzelectwa, którzy się uwłaszczą na was na kolejne dziesięć lat. Pozdrawiam serdecznie. Nie wiem, jak się wyłącza.